Dobry wieczór, moi drodzy. Kończąc poprzedni mój odcinek, pomimo, że zapomniałem zedytować, zedytować liczbę trzydzieści cztery na trzydzieści pięć, zapowiadając kolejny, a więc ten, który właśnie się zaczął. Mało kto z nas spodziewał się, co się wydarzy kilka godzin później. Gdzieś z tyłu głowy z pewnością siedzi to wszystko, co się dzieje równo od tygodnia na terytorium Ukrainy. To wszystko już mniej więcej wiemy, więc nic nowego na ten temat ode mnie nie usłyszycie. Nie mam też zamiaru być ekspertem geopolitycznym, ani tym bardziej wojskowym, lecz jak sama nazwa kanału wskazuje, mówić o siatkówce. trzydziesty szósty odcinek czatu na żywo na kanale Siatkówka Warmii i Mazur. Paweł Kopaczel, zapraszam.
Pierwsze trofeum w polskiej siatkówce mamy już, kolokwialnie mówiąc, odfajkowane. Grupa Azoty Zaksa Kędzierzyn-Koźle zdobywcą Tauron Pucharu Polski. W batalii finałowej kędzierzynianie pokonali aktualnego mistrza Polski Jastrzębski Węgiel trzy do zera. Wczoraj natomiast ponieśli pierwszą w tym sezonie ligową porażkę, której sprawcą był ostatni przeciwnik Indykpolu A Z S-u Olsztyn, Ceratenea Czarni Radom. Podopieczni trenera Jakuba Bednaruka wygrali z Zaksą na jej terenie trzy do jednego. Z racji turnieju finałowego Tauron Pucharu Polski Plus Liga oczywiście odpoczywała, lecz wraca już jutro. Indykpol A Z S Olsztyn swój mecz rozegra dopiero w poniedziałek o godzinie siedemnastej trzydzieści, przypomnijmy, w Nysie rywalem P S G Stal, której trenerem jest Daniel Pliński, kilka lat temu jeszcze zawodnik ekipy z Kortowa. Świeża informacja to to, że argentyński trener Javier Weber przedłużył kontrakt z Indykpolem A Z S Olsztyn do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Posłuchajmy samego zainteresowanego, co miał do powiedzenia.
I remember very well, very, very well. two thousand six uh, European Championship. Uh, I was coaching and uh, we play in this in, in this stadium uh, very well. Win three two, <laughs> but uh, but I remember, I remember too much. I remember the Olsztyn, I remember the, the this stadium. Sagumi setter in this moment, Grudka play opposite. Very good team in Olsztyn in the in this time, and I have a very good memory about these games. I stay for the next two years. Uh, I will, uh, I will, I will be stay to, to the next two years uh, and play together. Uh, I'm waiting for this, uh, for this stadium. Maybe not the next, but the other season. I'm waiting for play together.
Trener Javier Weber powiedział, że Halę Uranie pamięta bardzo dobrze. Był tutaj w dwa tysiące szóstym roku podczas spotkania w europejskich pucharach. Był wtedy trenerem drużyny Panathinaikos Ateny. Spotkanie, jak twierdzi, zagrali bardzo dobrze. Wygrało wówczas Panathinaikos z P Z U A Z S-em Olsztyn wówczas trzy do dwóch. No i trener Javier Weber ma dobre wspomnienia z tej wyprawy, jeśli chodzi o miasto i samo Uranie. A Z S miał wtedy dobrą drużynę, na rozegraniu był, przypomnijmy, Paweł Zagumny, a na ataku Piotr Gruszka. Stwierdził też, że zostaje na kolejne dwa sezony, że zostaje i chciałby, aby przez najbliższe dwa lata grali razem. Czeka również na nową halę Uranie, jeszcze nie w przyszłym sezonie, ale już za dwa lata, że chciałby, aby grali w niej wszyscy razem. Natomiast, moi drodzy, jak ten fakt skomentował prezes Indykpolu A Z S Olsztyn Tomasz Jankowski. Zobaczmy.
W grudniu, kiedy nawiązaliśmy kontakt z Javierem Weberem, ustaliliśmy, że umowa będzie obowiązywała do końca tego sezonu z opcją przedłużenia na sezon kolejny. Jednak obie strony są na tyle zadowolone, że postanowiliśmy podpisać nową umowę na kolejne dwa sezony. Cieszę się tym bardziej, ponieważ Javier Weber miał propozycję z bogatszych klubów, postanowił jednak zostać w Olsztynie i jestem przekonany, że przez kolejne dwa sezony będziemy wspólnie grali o wysokie cele.
Materiał oczywiście udostępniony przez Biuro Prasowe Klubu Sportowo za pośrednictwem serwisu akryt kropka e u. Dziękujemy ślicznie i życzymy wszystkiego dobrego. Przechodzimy troszkę na niższy szczebelek. Druga Liga Pań zakończyła fazę zasadniczą. Siatkarki U K S Chemika S M S Olsztyn grały w Legionowie. W sobotę olsztynianki przegrały z Legionowią jeden do trzech. Tylko w pierwszym secie nasz jedyny w tym sezonie zespół w drugiej lidze był skuteczniejszy od przeciwnika, wygrywając dwadzieścia pięć do dwudziestu jeden. Następne odsłony dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć jedenaście, dwadzieścia sześć dwadzieścia cztery wygrywały zawodniczki lidera tabeli, który awans do turnieju półfinałowego o wejście do pierwszej ligi zapewnił sobie już wcześniej U K S Chemik. Także kilka kolejek temu był pewny utrzymania na tym właśnie szczeblu rozgrywkowym.
O siatkarkach Chemika będę dzisiaj wspominał, na przykład teraz, ponieważ już jutro zespół juniorek tego klubu meczem z S M S Stalą Mielec rozpocznie rywalizację w turnieju półfinałowym Mistrzostw Polski. Planowany początek o godzinie osiemnastej, zawody odbędą się w Kaliszu. Pozostali rywale to gospodynie, a więc M K S Kalisz oraz hashtag Wolej Wrocław. Będziemy z pewnością śledzić losy drużyny z Olsztyna. A czy będzie jakaś transmisja online, to na ten moment tego nie wiemy. Miejmy nadzieję, że będziemy mogli emocjonować się grą Chemika Olsztyn w walce o udział w finałach Mistrzostw Polski Juniorek. Niedawno za to swoich rywali poznały drużyny z kategorii go inaczej kadeta. Kilka dni temu natomiast swoich rywali poznały dziewczęce zespoły, które będą reprezentować Warmię i Mazury w zawodach ćwierćfinałowych Mistrzostw Polski. Tutaj mowa oczywiście, cały czas powtarzam, na temat kategorii juniorów młodszych. Turnieje w tej kategorii wiekowej odbędą się w dniach dziesiątego trzynastego marca, czyli już za tydzień. Jeden z takich turniejów odbędzie się w Olsztynie. Będę te zawody oczywiście za tydzień zapowiadał, lecz już dziś wstępnie pozwolę sobie zapowiedzieć, że internetową transmisję z komentarzem nasz kanał prowadzi. Kwestia oczywiście, czy będzie to transmisja z każdego z tych meczów, czy tylko będą to mecze z udziałem A Z S-u U W M. Poznajmy natomiast wyniki losowania ćwierćfinałów Mistrzostw Polski Juniorek Młodszych, bo na to musieliśmy trochę poczekać. U K S Chemik S M S Olsztyn zagra w grupie drugiej. W L K S Tucholanka Tuchola oraz Klub Sportowy A G H Kraków to rywale w grupie podopiecznych trenera Piotra Stasia Stasiewicza. W drugiej podgrupie zagrają U L K S Chobrzany, U K S Gdyńska Akademia Siatkówki oraz gospodynie turnieju M K S Dwójka Zawiercie. W grupie trzeciej znalazł się U K S Green Volley Ełk, który swoje zawody robi. Tam, gdzie jutro zagrają juniorki Chemika Olsztyn, a w Kaliszu. Jako przeciwników Ełczanki prowadzone przez trenera Jarosława Andrzejewskiego. W podgrupie mają gospodynie Energa M K S S M S Kalisz oraz M U K S Spartakus Lniano. Druga podgrupa to Eko Unii Opole, S M S Stal Mielec, więc kolejna sekcja tego klubu w ciągu tygodnia zagra w Kaliszu oraz U K S Piątka Turek. Tak wygląda skład grupy trzeciej ćwierćfinałów Mistrzostw Polski Juniorek Młodszych. A nam pozostało wymienić rywali S M S-u Ostróda. Podopieczne trener Iwony Kolińskiej udadzą się do Łodzi. W swojej podgrupie zagrają z U K S S M S-em Police oraz N T S K Nysą. Gospodarzem turnieju jest L K S Żeńska Siatkówka Łódź, która w podgrupie ma Krzeostrowiec Świętokrzyski oraz Enea Energetyka Poznań. Tak to wygląda. My oczywiście trzymamy kciuki, życzymy zdrowia, powodzenia, awansu dla wszystkich.
W miniony weekend na Warmii i Mazurach rywalizację zakończyły kategorie młodziczki oraz młodzika, a więc najmłodsze kategorie wiekowe. Dziewczęta w Z Software Lidze Wojewódzkiej Młodziczek turniej finałowy rozegrały w hali sportowej przy czwartym Liceum Ogólnokształcącym w Olsztynie. Zawody zakończyły się wygraną U K S Olsztyn, którego trenerem w tej kategorii jest Marek Wasilewski, więc można powiedzieć klub. Mowa tutaj oczywiście o U K S-ie Chemik S M S Olsztyn we wszystkich kategoriach wiekowych. Wśród dziewcząt, przynajmniej u nas w województwie, zdominował wszystkie te rozgrywki. Miejsce drugie zajęła S P S Sparta Braniewo prowadzona przez trenera Tomasza Jutko. Trzecie miejsce dla M K S-u Mosir Kętrzyn, którego trenerem jest Agnieszka Preweda. Te kluby uzyskały awans do ćwierćfinałów Mistrzostw Polski, kategoria młodziczki. Miejsce czwarte w tym turnieju zajął U M K S Mikroełk. Rywalizacja w Z Software Lidze Wojewódzkiej Młodzików zakończył turniej finałowy rozgrywany również w Olsztynie. Hala sportowa przy Szkole Podstawowej numer trzydzieści trzy gościła dwa zespoły A Z S U W M Olsztyn, S M S I K S Atak Ostróda, a więc połączone siły S M S Ostróda oraz I K S Elbląg oraz M K S Truso Elbląg. Zespoły z Olsztyna, Ostródy i Elbląga będą reprezentowały Warmię Mazury w ćwierćfinałach Mistrzostw Polski. Kolejność finałowego turnieju, który w miniony weekend odbył się w hali przy Ja następująco. Miejsce pierwsze, a więc Mistrzostwo Warmii, zajął zespół A Z S U W M pierwszy, drugie miejsce dla S M S I K S Atak Ostróda, brązowy medal dla A Z S U W M Olsztyn drugiego, miejsce czwarte M K S Truso Elbląg. W niedalekim czasie wszystkie te zespoły powinny poznać swoich rywali, podobnie jak w przypadku kadetów. Jest szansa, że jeden z takich turniejów odbędzie się w Olsztynie. Dodam, że w dekoracji medalistów, a także wyróżnieniu zawodników dokonał między innymi Marcin Możdżonek, wychowanek A Z S-u Olsztyn, wielokrotny reprezentant Polski, mistrz świata dwa tysiące czternaście, olimpijczyk z Pekinu. O kategoriach młodzieżowych będziemy mówić jeszcze nie raz podczas naszego czatu na żywo. Czas wrócić do rozgrywek seniorskich tymczasem, ponieważ gra Trzecia Liga Mężczyzn, grupa warmińsko-mazurska. Sytuacja wygląda w tej chwili tak, że z kompletem punktów prowadzi A Z S U W M Olsztyn, zespół złożony generalnie ze studentów Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Nasz niedawny przedstawiciel w rozgrywkach męskiej drugiej ligi, dwadzieścia cztery punkty, dwadzieścia cztery do zera to bilans setów i można powiedzieć, że podopieczni Pawła Borkowskiego i Andrzeja Grygołowicza już co najmniej zapewnili sobie awans do półfinałów o wejście do drugiej ligi.
Akademicy zresztą za specjalnie nie kryją swoich zamiarów, że będą chcieli po roku tej sportowej kwarantanny wrócić do rozgrywek szczebla centralnego. Co prawda akademicy mają do rozegrania jeszcze cztery mecze, choćby w najbliższą niedzielę w Działdowie z S M S-em Panoramą. Początek spotkania w hali przy ulicy Grunwaldzkiej cztery w Działdowie o godzinie piętnastej. Mają dziewięć punktów przewagi nad Sumbrokerem K P S Gietrzwałd oraz Kresowią Górowo Iławeckie, z tym, że oba te zespoły mają o co najmniej jeden mecz rozegrany mniej, choćby między sobą. To już wstępnie można pogratulować olsztynianom pierwszego kroku w kierunku wyznaczonego przez siebie celu. W minioną sobotę w słynnej korckowskiej twierdzy pokonali swoich młodszych kolegów, czyli juniorów, prowadzonych przez trenera Błażeja Kolpego trzy do zera w setach do siedemnastu, do dwudziestu trzech i jeszcze raz do siedemnastu. W innym sobotnim meczu również trzy zero Sumbroker K P S Gietrzwałd pokonał u siebie Olimpijczyka Szczytno. Tutaj rezultat także trzy do zera do dziewiętnastu, dziewiętnastu i dwudziestu jeden. Przypomnijmy, Sumbroker K P S Gietrzwałd to wciąż aktualny mistrz naszego województwa, choć w obecnym sezonie wyglądać może to inaczej. Zobaczymy. W kategoriach młodzieżowych, o których było dziś dużo, grupy A Z S-u U W M Olsztyn w rywalizacji chłopców zdominowały tegoroczne rozgrywki. Czy studenci pójdą śladem młodszych kolegów za jakieś mniej więcej dwa tygodnie? Powinno być wszystko jasne. Tak to się wszystko mniej więcej przedstawia, jeśli chodzi o rozgrywki w naszych zespołów. To już raczej chyba wszyscy interesujący się siatkówką dobrze wiedzą, że z Pucharem C E F pożegnała się P G S Skra Bełchatów po przegranej jeden do trzech na wyjeździe z francuskim Tours. Natomiast w związku z wykluczeniem wszystkich, ze wszystkich rozgrywek drużyn i, i Białorusi autofinału rozgrywek Ligi Mistrzów awansowała grupa Azoty Zaksa Kędzierzyn-Koźle. Jeśli Jastrzębski Węgiel natomiast wygra rywalizację z Cucine Lube Civitanova, to będziemy mieli polski puchar. Na ten moment jednak nie jest wiadome, obecna sytuacja, czy obecna edycja, przepraszam, siatkarskiej Champions League nie zostanie rozegrana w formie tak zwanego Final Six. Będziemy oczywiście śledzić komunikaty wydawane przez międzynarodowe organy odpowiedzialne za rozgrywki sportowe. Na dzisiaj to byłoby na tyle, niecałe dwadzieścia minut. W najbliższą środę, dziewiątego marca, trzydziesty siódmy odcinek Czatu na żywo, będzie to ponownie środa.
Wczoraj zwyczajnie zabrakło czasu, by tą regularność, tą środową regularność moich odcinków utrzymać. Zdarzały się takie sytuacje wcześniej, więc chyba osoby, które stale oglądają, zdążyły się już do tego faktu przyzwyczaić. Wczoraj w środę oglądałem oczywiście audycję Siatkarska Debata na kanale Radia Gol, choć nie w całości niestety, ale dziś przed moim odcinkiem te zaległości <laughs> nadrobiłem. Siatkówka w cieniu wojny w Ukrainie, taki był tytuł ósmego odcinka tej audycji prowadzonej przez Janusza jako założyciela, Mariusza oraz Oskara. Jeśli oglądacie moje odcinki, to oczywiście pozdrawiam serdecznie. Wam natomiast życzę spokojnego wieczoru, zdrowia, no i do zobaczenia.